Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Osipowiczka Bjuti. Po przerwie, słuchajcie, wracam z nową jakością, z nowymi formatami, także mam nadzieję, że się cieszycie. I długo zastanawiałam się, jaki film powinnam dodać jako pierwszy po tej przerwie. Wiedziałam, że musi być to coś wyjątkowego i wymyśliłam. Dzisiaj przetestujemy triki makijażowe sprzed 15, sprzed 13 lat. Są to porady makijażowe, które znalazłam w różnych artykułach, na stronach internetowych i te wpisy są bardzo rozmaite. Nie chcę też za dużo zdradzać. Zanim zaczniemy, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco i żeby zajrzeć na mojego Instagrama. A teraz już nie przedłużam, lecimy z odcinkiem. Na początku oczywiście muszę iść zmyć makijaż, więc widzimy się za 3, 2, 1. Dobrze, moi drodzy, jestem gotowa do wykonywania makijażu. Mam ze sobą tablet, na którym zapisałam te triki i też fragmenty artykułów, fragmenty wpisów, tak aby móc je tutaj przytoczyć. Jeżeli chcecie przeczytać całe te wpisy, to oczywiście zostawię Wam link do wszystkich źródeł, z których korzystam w opisie. A teraz myślę, że nie ma co przedłużać, zaczynamy. Jestem strasznie podekscytowana i pierwsza kategoria to baza. Trik numer 1. Biała baza ukryje bruzdy. Staną się niewidoczne, gdy przed zrobieniem makijażu rozprowadzisz na nich odrobinę białej bazy. Mam tutaj białą bazę i mam też bruzdy, <laughs> czyli jestem idealnie przygotowana do pierwszego triku. Zaczynamy. Rozprowadzam białą bazę w tych właśnie miejscach. Trochę zbyt dużo się tego może nałożyło, ale to nic. Nie widać tego zbyt mocno, ale to dobrze. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało pod koniec, bo triki są naprawdę rozmaite. Jedne są takie klasyczne, wręcz oczywiste, a pozostałe... Ok, także bruzdy mamy wypełnione, więc przechodzimy do triku numer 2. Podkład nanoś zawsze palcami. W ten właśnie sposób postępuje większość wizażystów, mimo że istnieją do tego specjalne gąbeczki. Dlaczego tak robią? W kontakcie ze skórą preparat szybko nabiera temperaturę ciała, w związku z tym lepiej się wchłania i jest mniej podatny na ścieranie. Poza tym palcami rozprowadzisz go najdokładniej. Z tym się oczywiście zgadzam, palce świetnie się do tego nadają i często nakładam w ten sposób podkład. Świeża, jakby zroszona wodą cera to podstawa sukcesu. Wybieraj lekkie, płynne fluidy z drobinkami rozświetlającymi, które sprawią, że Twoja twarz będzie wyglądać na młodą i wypoczętą. Ok, więc idąc tym tropem zrobię miks tych trzech produktów, czyli bazy rozświetlającej, podkładu ciemniejszego oraz jaśniejszego, tak aby uzyskać idealną miksturę. Dajcie koniecznie znać, czym najbardziej lubicie nakładać podkład. Ja zdecydowanie gąbkami bądź palcami, więc ten trik dla mnie jest idealny. Teraz to można powiedzieć, że te oba triki są dosyć Powszechnie znane i nawet nie są do końca już trikami, natomiast 15 lat temu to mógł być naprawdę świetny trik. Podkład nałożony, jak widzicie, nie ma go zbyt dużo na twarzy, ale też o to chyba chodziło, żeby uzyskać naturalny efekt. I przechodzimy do kolejnej kategorii, czyli do korektora. Zmęczone spojrzenie. Będziesz mieć jeszcze większy kłopot z odświeżeniem spojrzenia, jeśli użyjesz zbyt gęstego korektora. Dobra rada. W tym miejscu najlepiej sprawdzają się korektory płynne, na przykład w pędzelku. Wybieraj odcienie o ton ciemniejszy od skóry. Nakładaj je z umiarem tylko tam, gdzie potrzeba. Wklep delikatnie w skórę, na przykład za pomocą patyczka higienicznego. Większa precyzja. Tak robi wielu zawodowych makijażystów. Mam patyczek, już nie mogę się doczekać przetestowania sposobów wielu makijażystów. I powiem Wam, że tak, z jednej strony rozumiem obawę przed takim mocno kryjącym, jasnym korektorem pod oczami, natomiast z drugiej strony nakładanie ciemniejszego korektora nie jestem przekonana. Najczęściej nakładam korektor dopasowany do mojego koloru skóry, natomiast dzisiaj zastosujemy ciemniejszy. I co z tym patyczkiem martwi mnie najbardziej, to to, że on będzie pochłaniał 3/4 produktu, jak nie więcej. Ale też patrzę na to, że to jest trik sprzed 15 lat. Wtedy była mocno ograniczona ilość akcesoriów do makijażu. Przetestujmy ten trik. Plus jest taki, że na razie żaden z tych trików nie robi krzywdy, <laughs> że tak powiem, i nie wygląda się przerażająco. Wszystko prawie jest na patyczku, więc to nie jest najlepsza opcja. Jeżeli makijażyści używali patyczków, to było to bardziej higieniczne niż używanie palców na kliencie. Niestety cienie są nadal widoczne. Wygląda całość naturalnie, więc też nie jest źle i ten ciemniejszy kolor nie odstaje. Lecimy dalej, tym razem mamy bronzer slash puder. Gdy narzekasz na zbyt pulchną twarz,
Zdecydowanie na to narzekam.
pomoże Ci puder brązujący. Najpierw, tak jak zwykle, rozprowadź podkład, a potem wzdłuż kości policzkowych aż do skroni puder brązujący. Na pastę, czyli czoło, nos i brodę, możesz nałożyć puder jaśniejszy. Nakładam bronzer. Lecimy z pudrem. Wydaje mi się, że do tego powinnam użyć dokładnie tego samego pędzla, więc nakładam właśnie puder na strefę T. Szukając tych trików, totalnie nie mogłam znaleźć żadnego dotyczącego pudru. Przeszukałam mnóstwo stron i z pudrem był największy problem. Kolejny krok, czyli róż. Róż ożywia i rozjaśnia zmęczoną twarz. Nanieś go szerokim pędzlem wzdłuż kości policzkowych, a cera szybko odzyska młodzieńczy blask. Ważne jest też, by jego odcień dobierać do swojej karnacji. Oczywiście zgadzam się z tym, warto dobierać róż do swojej karnacji. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to przeczytałam o wazelinie, natomiast nie mogę teraz znaleźć tego fragmentu i Wam go przytoczyć, ale jestem pewna, że o tym przeczytałam.
Więc musicie uwierzyć mi na słowo. Zyskałam naturalny blask. Jak widzicie, wygląda to bardzo naturalnie. Jeśli chodzi o brwi, to tutaj bardzo się zdziwiłam, ale tak pozytywnie, ponieważ wygląda to podobnie do tego, jak teraz wypełniam brwi. Brwi wygładź spiralką maskary, niesforne włoski możesz wymodelować specjalnym żelem lub odżywką do rzęs. Idealnie! Ale co mnie zdziwiło, to to, że w większości poradników nie było mowy o tym, że warto mieć cienkie brwi. Porada z innej strony internetowej. Nigdy nie zapominaj o podkreśleniu brwi. Najlepiej kredką w kolorze piwnym lub orzechowym. Co do kolorystyki, to wiadomo, że mocno uległa ona zmianie w ostatnich latach. Kiedyś większość produktów do brwi była bardzo ciepła, dużo cieplejsza od włosów. I teraz nałożę ciepły cień, który ociepli brew i nada takiego koloru, jaki autorka miała na myśli. Lecimy do kolejnego etapu makijażu, czyli do nakładania cieni. Kredka przedłuża żywot cieni. Jeśli zależy Ci na tym, by makijaż oczu był wyjątkowo trwały, a cienie nie wałkowały się w załamaniu powieki, najpierw pomaluj powieki miękką kredką. To jest takie słodkie. Niedawno, po tym jak zgubiłam kolejną pacynkę do cieni, spróbowałam nałożyć je palcami, ale inaczej niż zwykle. Nie rozcierałam na powiece, tylko dociskałam opuszkiem miejsce przy miejscu. Metoda okazała się świetna, uniknęłam osadzenia się cieni w załamaniach skóry i uzyskałam o wiele trwalszy efekt niż przy tradycyjnej aplikacji. Tak zrobimy. I kolejny trik to to, żeby nałożyć jasny, perłowy cień pod łukiem brwiowym. Mam ze sobą tylko białą i czarną kredkę, a czarną będziemy wykorzystywać później, więc opcja jest tylko jedna, czyli ta jasna, kremowa. Na powiekę nakładam jasny, perłowy cień. Poszalałam z tą perłowością. Oczywiście miałam dużo mniejszą kontrolę nad cieniami, nakładając je palcem i te przejścia nie są idealne, tak samo mogłabym mieć mniej rozświetlacza pod łukiem brwiowym, ale z drugiej strony wiem, że wtedy nakładało się dużo tego rozświetlacza. Teraz przechodzimy do podkreślenia oka. Uzyskasz efekt gęstych rzęs poprzez namalowanie czarną kredką wewnętrznej części górnej powieki. Oczywiście teraz też z tego sposobu się korzysta i sama często nakładam właśnie czarną kredkę na linię wodną. Ale to nie koniec. Wieczorowy look. Czarna kredka narysowana pod linią dolnych rzęs. W zależności od kształtu oka na całej długości lub połowie daje taki efekt. Możesz ją delikatnie rozetrzeć. To mnie martwi, że tylko delikatnie rozetrzeć. Zaczynamy od klasyka, czyli czarnej kredki na linii wodnej. Teraz ta druga część. Zdecyduję się na czarną kreskę od połowy powieki. Teraz pytanie, czym rozcieramy i myślę, że mógł to być patyczek kosmetyczny, więc właśnie nim się posłużę. Cieniowanie skończone, nie wygląda skandalicznie, ale inaczej <laughs> niż zazwyczaj. Przechodzimy do rzęs. Tusz rozprowadzaj zygzakiem. To doskonały sposób, by uniknąć grudek. Zaczynaj zawsze od górnych rzęs i rób to od nasady po końcówki.
Czas na hit nad hitami, czyli makijaż ust. Jestem tak podekscytowana, bo to jest coś, na co czekałam. Wiedziałam, że znajdę taką perełkę. Jak na razie ten makijaż wygląda dosyć zwyczajnie i potem pojawiło się to. Jeśli chcesz uzyskać efekt seksownie mokrych ust, pokryj je korektorem, a następnie zamaluj lśniącym, bezbarwnym błyszczykiem. Pokryję, wiadomo, korektorem usta, żeby wyglądały seksownie, a następnie nałożę na to błyszczyk. To jest właśnie ten efekt, który chciałam uzyskać, czyli mokre, seksowne usta. Tak, moi drodzy, cały makijaż jest już gotowy. Do pewnego momentu było dosyć zwyczajnie, ale potem z każdym kolejnym krokiem te różnice zaczęły być wyczuwalne. Przykładowo brwi w cieplejszym kolorze, chociaż i tak to nie jest skandaliczne. Myślałam, że z brwiami będzie dużo gorzej i wyjdę z zupełnie innym efektem. Cieniowanie też ok. Trochę inaczej zachowałabym się na dolnej powiece, ale wiadomo, to był rok 2005-2006. Większość tych porad była naprawdę w porządku. Także to jest na pewno pozytywne zaskoczenie. Perełką odcinka oczywiście są usta, które bardzo mnie radują. I tak, to tyle jeżeli chodzi o ten film. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o odcinkach tego typu. Chciałabym kontynuować serię z trikami, powiedzmy triki sprzed 50 lat, sprzed 30 lat, sprzed 10 lat, więc jeżeli macie jakieś stare artykuły, stare magazyny, w których znajdę informacje odnośnie mega starych trików, to proszę podeślijcie mi je na Instagramie. Dziękuję Wam za uwagę, za wytrwałość i za to, że jesteście i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!